A wynik nierozstrzygnięty. Karl Hewer. Bardzo dobry start po zewnętrznej, niczym a rakieta idzie Oleg Kurguszkin, Oleg Kurguszkin, no to jest naprawdę niesamowite. Dziś on tam się zmieścił pomiędzy Huszczą a płotem i Stonhewerem a krawężnikiem. Ale Anglik nie daje na za wygraną. Teraz wychodzi przed Kurguszkina. Atakuje wściekle po zewnętrznej. Kurguszkin czy Stonhewer. Fenomenalna walka tych dwóch zawodników. Anglik teraz bardzo dobrze przyblokował Kurguszkina. Trzeci jedzie Huszcza, który odpiera zaciekłe ataki Matuszaka. Wspaniała walka w tym wyścigu. Matuszak teraz przechodzi chyba na trzecią pozycję. Huszcza czy Matuszak? Arkadiusz Matuszak. Rozpoczęło się ostatnie okrążenie, ależ tu emocje gonią emocje. Huszcza jako ostatni chyba wpadnie na metę, ale jako pierwszy zamelduje się na niej Karl Stonhewer. Znakomicie Anglik, a Huszcza walczy jeszcze o jeden punkt, nie daje rady. I remis trzy do trzech.